Co za miły dzień na przeprowadzkę do pięknego pokoju. O rany, a to miejsce nie wygląda pięknie, masakra! Boję się tu mieszkać! Odejdź. Nie zmrużę tu oka. Trzeba coś wymyślić. Mam już projekt pokoju marzeń. Zróbmy go razem. Jest taki ładny. Co ty na to, Wednesday? Po pierwsze, to jest zbyt kolorowe, po drugie, mam własny plan mojego wymarzonego pokoju, więc na pewno nie zrobimy twojego. Potrzebuję czarnej farby, żebym mogła wyznaczyć granice mojej osobistej przestrzeni. Nie możesz przekroczyć tej linii. Zaraz zamaluję to okropne graffiti. Okej, teraz wygląda o wiele lepiej. Wow, a to tak można? W takim razie ja też pomaluję swoją połowę pokoju, ale najpierw muszę pozbyć się tej paskudnej pajęczyny. Jak to dużo pająków! A teraz mogę pomalować ścianę na mój ulubiony tęczowy kolor. Moja część pokoju będzie wyglądać magicznie. Te okropne rysunki muszą zniknąć. Tu trochę farby i tu trochę. Gotowe. A kto to przyszedł? Sprawdzę. A, to kurierzy przywieźli mi meble. Witam, zapraszam. Witam. Wednesday, wiesz co? Już mi przywieźli meble. Ekstra! Będę miała piętrowe łóżko, a pod nim miejsce na mój własny tęczowy świat. Ostrożnie tam z moimi pluszakami. Wow, nawet na dole wszystko urządzili. Ale super! I nie zapominajcie o kolorowym łańcuchu. Moje poduszki dostałam je od mamy. I mnóstwo popitów! Jest pięknie. Chłopaki, odwaliliście kawał dobrej roboty. Pokój wygląda wspaniale. Dziękuję, do widzenia. A ja pójdę do mojego domku. Mój świat jest taki piękny. Wednesday, wpadaj do mnie. Nigdy w życiu. Rączka potrzebuje twojej pomocy. Przynieś pudło z moimi rzeczami. Tak, to czarne. Świetnie. Zobaczmy, co włożyli do środka.
Hmm.
Wspaniale, deski mi się przydadzą do zrobienia łóżka. Ale nie zapomnij o wiertarce. Daj, ja przytrzymam, a ty przykręcaj. Super, a teraz można postawić łóżko. Dasz radę sam? Idealnie. A oto i mój bagaż. W środku są rzeczy, które przypominają mi o domu. Na przykład ta straszna ręka. Lub kość przyjaciela Sema. I mój ulubiony pająk. Wyszła mi świetna dekoracja ścienna. Te półki trzeba czymś zapełnić. Są trochę puste. Przyda się kilka świeczek.
Oh.
Nie czuję się przytulnie bez moich pajęczyn w rogach, więc teraz ją powieszę. Och, moje słodkie pajączki.
Potrzebuję też zasłonki, żeby ukryć się przed Enid. Ręce moich wrogów będą tu wyglądać świetnie. Jak widzicie, nie ma ich już wśród nas. Rączka, pomóż mi wstawić maszynę do pisania. Muszę oddać nowy rozdział książki do piątku trzynastego, więc zabieram się do pracy. W pewnym czarnym, czarnym zamku był sobie czarny, czarny grobek. La, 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 la. Cześć, Rączka! Jeśli chcesz, to też ci zrobię manikir. Użyję koloru niebieskiego. Ojej, nie zrobiłyśmy nic z oknem. Trzeba to szybko naprawić. Okno powinno być kolorowe. Super. O rany, jaki przerażający pokój. Dlaczego od razu przerażający? Chyba ci się coś pomyliło. To ty masz pokój, który wygląda, jakby jednorożec źle się poczuł. Zupełnie zapomniałam zrobić ustronne, wygodne miejsce dla mojego ulubionego zwierzaka. Pokocha tę leżankę. I jego ulubione świeże marchewki. Gdzie jest mój kochany króliczek Daisy? Tu jesteś! Witaj, oto twój nowy domek. Załóż kapelusik, słodziaku. Pięknie.
What?
Co? Enid ma królika? A mój skorpion zginął śmiercią tragiczną. Już nigdy nie będę mogła poczuć jego żądła. Rączka, nie dotykaj mnie, muszę się smucić. Zabrałeś moją łzę? Mam nadzieję, że potrzebujesz jej, by mnie sklonować. Dlaczego podlewasz grób mojego skorpiona? Czy ty zamierzasz przywrócić go do życia? Mój skorpion żyje? Teraz jest zombie skorpionem. Jestem taka szczęśliwa, że aż się sobą brzydzę. Uwielbiam ten utwór. Jest niesamowity. Nie ma nic lepszego niż muzyka klasyczna. Co za starocie słucha Wednesday? Ta muzyka całkowicie zagłusza dźwięk mojej ulubionej piosenki. Wednesday muszę posunąć się do ekstremalnych środków. Po prostu posłuchaj, jaki świetny utwór o miłości. Czuję, jak uszy mi więdną od tej okropnej piosenki. Zaraz ci pokażę prawdziwą muzykę, Enid. Wyłączamy światło. A teraz wszyscy zwróćcie na mnie uwagę. Mam nie tylko wspaniałą piosenkę, ale i taniec. Idealnie pasuje do tej melodii. Wednesday, dlaczego zgasiłaś światło? Boję się ciemności. Włączam je z powrotem, hurra! Rączka, musisz dyskretnie zgasić światło, żeby Enid nigdy go nie wyłączyła. Rączka, ani mi się waż. Robię ci przecież manikir i masaż dłoni. Nie wyłączaj światła. Wednesday, nie dam rady z dwoma rękami. Rączka, przykro mi, ale musiałam cię wyeliminować. O nie, rączka idzie do mojego królika. Pogłaszcz go, ale delikatnie. Jaka fajna gra! Burczy mi w brzuchu. A to oznacza, że jestem głodna. Muszę coś zjeść. Zamówię sobie całą lodówkę pełną smakołyków. Świetnie! O, jest mój kurier. Już biegnę. Już biegnę.
Witam. Chodź za mną, możesz postawić lodówkę tutaj? O, tutaj. Dziękuję. Do widzenia, panie kurierze. Wreszcie można coś zjeść. Co ja tu mam? Wow, moja ulubiona guma, ale super, zaraz jej spróbuję. Pyszna. Napój gazowany, odlot. To jest to, czego potrzebuję. Pracowałam tak dużo, że zupełnie zapomniałam o jedzeniu. Muszę pilnie znaleźć coś do przekąszenia. Co jest w mojej walizce? Jak na razie tylko ogromna warstwa kurzu. Wow, zachowały się tu moje ulubione żelkowe oczy. Są pyszne. Rączka, przynieś mi coś do picia. Wspaniale, mam nadzieję, że to świeża krew. O tak. Enid, nie bój się, to tylko sok wiśniowy. Brakuje mi dobrej zabawy. Chcę urządzić imprezę. W tym pudle jest wszystko, czego potrzebuję. Kula dyskotekowa na fajną imprezkę. Pięknie. A co będzie, jeśli nacisnę tutaj? Wow, ale czad! Muszę zawołać koleżanki. Dziewczyny, wpadajcie do mnie. Mam tu małą bibę. Kocham was i czekam. O, czy to one? Tak szybko? No siemka, Sophie i Rachel. Poimprezujmy w moim nowym pokoju. Włączam muzykę. Super, tańczymy! Zróbmy sobie selfie na pamiątkę. Jesteśmy takie piękne, Enid. Twój pokój jest odlotowy. Dzięki, daj poprawię ci makijaż. Enid, kim jest twoja sąsiadka? W tamtej części mieszka Wednesday. Co się dzieje? Po prostu cichutko podejdźmy i zerknijmy. Rachel, ostrożnie, nie wiem, do czego może być zdolna. Cześć wszystkim! O matko! Casey, jesteś strasznie zabawna w straszeniu ludzi. I znowu odleciała. Dobrze, że Jessica nadal jest ze mną. Tylko mnie nie zjedz, proszę! Czy ona już odleciała? O rany, Wednesday, nie! To moja przyjaciółka Jessica, chcę cię poznać. To dla mnie? Nie mogę w to uwierzyć, to takie słodkie. Usiądźmy razem. A dla pajączka mam tu kapelusik. Będzie wyglądało wiele ładniej. A dla ciebie, Jessico, mam wspaniały strój. Świetnie wyglądasz w tych włosach i różowej sukience. Troszkę dodatków. Wow, jesteś taka piękna. Super jest spędzać razem czas. Mam też kilka ładnych spinek do włosów dla Wednesday. No proszę. Dobra, ale nie rób więcej takich oczu, bo od tych słodkości może mi się zrobić niedobrze.
Enid, jesteś taka ciepła. Troszkę mi się to podoba. Pam. Pyszna czekolada, ale roztopiona. I co ja mam z tym zrobić? Czego się śmiejesz, Phoebe? Wpadłam na fajny pomysł. Widziałam niezłego lifehacka na TikToku, gdzie pokazywali, jak zrobić fajne czekoladowe wzory. No to spróbujmy. Mmm, czekolada jest taka dobra. Muszę szybko narysować serduszko. Wow, to jest takie dobre! Palce lizać. Możesz sprawdzić swój klosz. No pewnie. Mam zamrożoną czekoladę, ale to nawet lepiej. Najpierw usunę cały lód i spróbuję. Pachnie niesamowicie. Aj, to boli. No dalej, gryź się, głupia czekolado. Jane, ta czekolada nie chce, żebym ją zjadła. W ogóle nie chce się złamać. Dobra, spróbuję ją polizać. Mmm, pyszka. Jesteś taka dziwna, Phoebe. Popatrzmy lepiej, jak rysuję kolejny fajny czekoladowy rysunek. Zobacz, jaki słodki kotek mi wyszedł. Jest nie tylko piękny, ale też niesamowicie smaczny. Niezła wyżerka, ty liż sobie swoją czekoladkę. Otwieramy na trzy, dwa, jeden, podnoś. O jacie, chiński makaron. Mój jest zamrożony. Co za pech. Nie wygląda to apetycznie. A ja mam pyszne, gorące kluski. Spróbujemy ich teraz. Uwielbiam chiński makaron. Jest taki pyszny. Ojej, zupełnie zapomniałam, że jest też ostry. O nie, jakie to pikantne! Phoebe, pomóż mi! Zrób coś! Właśnie mam taki zamiar. Mogę roztopić mój makaron dzięki twojemu gorącemu oddechowi. Super, właśnie tego potrzebowałam. Mmm, jakie pyszne! Dzięki, Jane, za pomoc w podgrzaniu mojego makaronu. Ups, przepraszam, to było bardzo smaczne. Kto otworzy pierwszy? Spójrz tam. Ja otwieram pierwsza. Mam pizzę. Czad. Jaka gorąca. Wygląda tak pysznie i pachnie niesamowicie. Muszę jej szybko spróbować. Nawet ser się ciągnie.
Cool.
Jane, ty też powinnaś spróbować. Ale nie mojej pizzy, lepiej otwórz swój klosz. No dobra, zaraz zobaczę, co ja mam. O jacie, ja też mam pizzę. Ale moja jest zamrożona, do bani. Ser też się nie ciągnie. Nie mogę tego nawet ugryźć. No dajcie spokój. Phoebe, chcę pyszną pizzę, mam kostkę lodu. Niech pomyślę, wiem co zrobić. Włóż pizzę do ust, a ja porządnie zamknę ci szczękę.
Udało się! I co powiesz? Phoebe, dzięki za pomoc. To było naprawdę pyszne. Ojej, Jane, brakuje ci zęba. Co? Nie wierzę. O nie, mój idealnie równy biały uśmiech. To straszne! Nie tknę już tej okrutnej pizzy. Jane, możesz zjeść moją. Jest jeszcze gorąca i taka pyszna. Co ja mam pod kloszem? Co jest? Pojedynek na palce? No dobra. Zdajesz sobie sprawę, że nie ma sensu ze mną walczyć, bo ja na pewno wygram. No i widzisz. Dobra, co dostałam? Co to jest? Nie rozumiem, to wygląda dziwnie. Nie wiem. A ty co masz?
Okay.
O, chupa chups. To znaczy, że ja też go mam, tylko roztopioną wersję. Mam szczęście, chupa chups wygląda tak pysznie. Rewelka. Oj, język mi się przykleił. Teraz boli. Oj nie, chcę zostać z językiem. Mam pomysł. Zrobię psikusa Jane. Dopóki na mnie nie patrzy, założę sztuczny język i będę udawać, że na maksa się przykleiłam. Jestem ciekawa, jak zareaguje. Dobra, jestem gotowa. Jane, pomóż mi! Język mi się przykleił do chupa chupsa. Zaraz ci pomogę, ciągnę! Udało się. To był sztuczny język? Nie rób tego więcej. To wcale nie było śmieszne. Dobra, spróbuję swojego chupa chupsa. I zaraz zobaczysz jak. Jeśli nałożyć troszkę płynnego karmelu na słomkę i dmuchnąć, to wyjdą fajne lizakowe balony. Super! Co, też chcesz? Nie mam zamiaru się wymieniać ani dzielić. To wszystko tylko dla mnie. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kto wygra, otworzy pierwszy klosz. Ja zaczynam. Gdzie z tymi rękami? O jacie, nuggetsy! Mam nadzieję, że są gorące. O tak, gorące i pyszne nuggetsy, ale super! Ojej, aż za bardzo gorące. Zaraz spróbujemy. Pyszne. Jane, nawet nie patrz, jedz swoje nuggetsy.
Oh, man!
Tak, już wiem, że będę miała zamrożone. No i co ja mam z nimi zrobić? Och, są takie twarde i zimne. Boli, jak się w nie wgryzam. Ale nie szkodzi. Zaraz się z wami rozprawię. Muszę je jakoś rozgrzać. Phoebe, daj mi na chwilę prostownicę. A teraz czekamy. Mam nadzieję, że szybko się upieką. Ja nie śpię. Phoebe, śni mi się jednorożec. O rany, jeden nuggets już jest gotowy. Muszę spróbować. Tylko spójrz, jaki apetyczny. To jest pyszne.
Mogę być pierwsza? Hurra, dzięki. Mam gofry. O nie, są zamrożone. Są tak nieprzyjemnie zimne. Trzeba pozbyć się tej odrobiny masła. Spróbujmy. Może będą dobre. Podnieś swój klosz zamiast się śmiać. Wow, a ja mam pyszne, gorące gofry. Zaraz ich spróbuję. A, a, ach, są naprawdę gorące. Zupełnie zapomniałam, że gorące jedzenie nie zawsze jest super. Trzeba to jakoś ochłodzić. Dzięki, Jane, bardzo mi pomogłaś. Teraz mogę spróbować, ale użyję widelca i noża. Odkroję kawałek. Podmucham. Mmm. O matko, Jane, co ty robisz? Powinnaś być bardziej ostrożna. Próbuję przełamać tego gofra, to naprawdę trudne. Nie chcę stracić zęba. O nie, nie podoba mi się taki twardy i zamrożony gofr. Wolę patrzeć, jak ty jesz swoje pyszne gofry. O, przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Jane, jestem gotowa podzielić się z tobą smakołykiem. Zjedzmy razem moje pyszne gofry, no dalej. Czekają na ciebie. O jacie, to jest takie dobre. Te paczki, można je zabierać. Dziękujemy, panie dostawco. Zobaczmy, co włożyli do mojego pudełka. O, różowy mop. Świetnie. Zdecydowanie będzie mi pasował do stylowego czyszczenia pajęczyn z mojego ulubionego domku. Co za ogromny pająk. Mam nadzieję, że nie osiwieje od takiego okropieństwa. O, o nie! Jaki wielki pająk! Siedź tam teraz, ty potworze! Zaraz zamknę wszystkie pająki w tym odkurzaczowym więzieniu. A co mi włożyli do pudełka? O, gumowe rękawiczki. Świetnie, zaraz pozbędę się wszystkich śmieci z mojego przyszłego, wymarzonego domu. Precz z pajęczynami! Wspaniale! Wow, Kim! Tak, tak, wiem, że jestem wow. Ten różowy dywanik tak mi pasuje. Ale potrzebuję go do urządzania domu, więc uzbrajamy się w zszywacz i zaczynamy obszywać dom cudownie miękkim różowym dywanem. Uwielbiam ten kolor, idealnie podkreśla mój różowy nowy styl. A to serce będzie wyglądać niesamowicie na dachu domku. Wszyscy będą wiedzieć, że mieszka tu ślicznotka Kim. Teraz muszę trochę przyciąć włosy. Ale nie sobie, tylko na domku. Potrzebuję takiej samej pielęgnacji jak ja, aby być piękną przez cały czas. Mój dom jest gotowy. Co tam zrobiła Kim? Jakiś różowy kłębek wełny. Zaraz pokażę fajny projekt domu. I będę potrzebował do tego niebieskich Pringles. Wiedziałem, że kiedyś mi się przydadzą te puszki po chipsach, które zbierałem przez całe życie. Potrzebowałem ich właśnie na tę chwilę. A tu będą fajnie wyglądać moje ulubione niebieskie żelki. Ale to nie wszystko. Oreo! Uwielbiam te ciastka, więc przykleję je na dachu. Wow, świetnie to wygląda. I flaga! Gotowe! Auć, Mia, co ty tam robisz? Ja? Nadmuchuję balony. Będą idealnie pasować do mojego domku. Muszę nadmuchać wszystkie balony, żeby wystarczyło na cały domek.
I ostatni. Uff, trochę się zmęczyłam. Widzę gwiazdki w moich oczach. O rany, Mia, jak się czujesz? Wszystko w porządku. Chcę jak najszybciej ozdobić mój domek. Dobra, zacznę od dołu i przejdę na samą górę. Te żółte baloniki przypominają mi długie kiełbaski. To tak zabawnie wygląda. A na górze dodam słoneczko. Wasze domy są takie kolorowe, co będzie dalej? Banany są takie pyszne, ale potrzebuję ich więcej. Wykopię dziurę i włożę do niej skórkę po bananie. Świetnie. A teraz to wszystko podlejemy i czekamy. Wow! Jakie fajne bananowe drzewo wyhodowałam! A oto i moje ulubione banany. Okej, tu zdecydowanie będzie stał leżak, na którym będę odpoczywać. Zakrywam głowę, żeby nie dostać udaru i napiję się pysznego koktajlu. Cudownie. Oho, banany! Myślę, że moja sąsiadka nie będzie miała nic przeciwko, gdy kilka zjem. Cześć, Mia! Przyłapała mnie. Nie było mnie tu. Dobra, muszę wymyślić coś fajnego na moim podwórku. Wiem. Mam samochód, ale nie mam gdzie nim jeździć. Zbuduję gigantyczną trasę wyścigową. Połączę tutaj i tutaj. Wow, ale super! Tutaj stawiam samochód i BUM! Wow, jedzie tak szybko! To niesamowite! Uwielbiam samochody wyścigowe. Hej, Kim, chcesz się ze mną pobawić? Po co mi te dziecięce zabawki? Mam tu coś bardziej interesującego. Mam cały zestaw narzędzi i części mojej huśtawki. Muszę ją tylko złożyć. Zrobię to w mgnieniu oka. Mamy to! Moja różowa huśtawka jest gotowa. Posadzę w niej mojego jednorożca. Brakuje mi tu skrzynki pocztowej, inaczej jak będę dostawać wiadomości od fanów. O, ja też potrzebuję skrzynki pocztowej. Dostaję mnóstwo listów od przyjaciół z różnych krajów. Mam już nawet pomysł, jak ją pokoloruję. Zanurzamy kwiatek w farbie i odciskamy go na skrzynce pocztowej. Jak pięknie! Wow, super! Ja też mam świetny pomysł. Poznajcie się, to hipopotam Bob. Będzie pilnował mojej poczty. Dzień dobry wszystkim! Jestem listonosz Sam. Przyniosłem wam waszą pocztę. Jaką masz słoneczną skrzynkę pocztową, panienko? Oto twój list. Dzień dobry, panie Dan. Ja też przyniosłem ci list. Mam nadzieję, że z dobrymi wiadomościami. Aj, to boli! Nie przyniosę ci więcej poczty. Zmień skrzynkę. A kto tu mieszka? O rany, jaka ślicznotka. Ja ten tego list. Oj! Przepraszam, nie chciałem tego zrobić. Co za wstyd. Oto twój list, piękna pani.
Dziękuję bardzo. Muszę lecieć, do zobaczenia za tydzień. Coś mi się już znudziły te samochodziki. Wiem, mam do zrobienia całe wnętrze domu. Muszę szybko stworzyć pokój marzeń. Oj, ale tu pusto. Potrzebuję tu czegoś fajnego. Zacznę od ścian. Niebieska farba na ścianach będzie wyglądać idealnie. Pomalujmy tu wszystko. O rany, uwielbiam malować. Co tam dalej? No tak, dywan. Miękkie puzzle na pewno będą wyglądać spektakularnie w pokoju prawdziwego faceta. Super! A tutaj będzie ściana z moimi zabawkami. Oto i one. Jestem fajny i bawię się tylko fajnymi zabawkami. A niebieski człowieczek będzie to wszystko ochraniać. O, prawie zapomniałem o Hagi-Wagi. Kilka moich obrazków na ściany? No super! A z tym trzeba być ostrożnym. A to pudło będzie stało tutaj. Będzie idealne jako stolik.
Oh.
Już mam co na nim postawić. Domek dla mojego chomika. Poznajcie mojego małego chomika Pita. Będzie mieszkał ze mną. Pufa dla mnie i chyba wszystko gotowe. Ekstra. A teraz czas na relaks i zabawę z moim małym przyjacielem. On przynosi mi szczęście w moich grach. Mam prawdziwy pokój marzeń, jestem taki szczęśliwy. Tu jest niesamowicie fajnie. Też chcę urządzić swój pokój jak Dan. Ale najpierw zrobię sobie paznokcie.
Yes!
Ten różowy mani doprowadzi wszystkich do szału. Dlaczego te ściany są tak okropnie białe?
Hmm. What?
No to nie przejdzie. Pomaluję je szybko na różowo. To takie słodkie. Zaraz narysuję serduszka w całym pokoju. Wygląda tak uroczo, zupełnie jak ja. Idealnie. Malujemy. Co to za pusta podłoga? Do bani. Różowe dywany są teraz w modzie. Dodam jeszcze kilka serduszek i łańcuch świetlny. Wspaniale. Przesyłam wszystkim słodkiego buziaczka. A co ja tu mam? To różowa żyrafa z super długimi ramionami. O! Przykleję ją tutaj. A to mój autorski obraz. Ten stolik będzie tu świetnie wyglądał. Akurat nie mam gdzie położyć swoich rzeczy. A tutaj będzie uroczy stolik z lustrem, żebym mogła być ładna każdego dnia. Powinnam poprawić mój makijaż. Jestem oszałamiająca. Moje włosy są najdelikatniejsze, a dobre perfumy to klucz do sukcesu, więc nie oszczędzamy na tym, dziewczyny. Cudownie, mój pokój jest gotowy. Jest najpiękniejszy ze wszystkich. Prawie zapomniałam przedstawić wam jeszcze jedną ślicznotkę w tym domu. To moja kotka Marta. Będzie tu ze mną mieszkać. Znalazłam nawet dla niej łóżeczko. Jest taka słodka.
Te białe ściany mnie smucą. Muszę to naprawić i mam świetny pomysł. Najpierw pomalujmy ściany na żółto, aby było jaśniej i bardziej pozytywnie. Wylewam farbę i rozprowadzam ją wałkiem. Uwielbiam malować ściany. Zaraz narysuję wam słońce. To ja wam wysyłam promienie dobroci i uśmiechu. Pięknie. A teraz musimy wszystko szybko zamalować. Idealny żółty kolor. Ale nie lubię siedzieć na podłodze. Muszę dodać coś miękkiego, jak piasek. Uwielbiam piasek z plaży. Jest taki miękki i ciepły. Super. A teraz powieszę kilka dekoracji na ścianach. Mam tu delikatny kwiatek i fajną kaczkę. Kwa, kwa. <laughs> A to mój stojak na różne różności. Prawie zapomniałam o moim najważniejszym przyjacielu, pluszowej kaczce. Usiądź i postawimy cię tutaj. Stolik będzie tu świetnie wyglądał. Potrzebuję też czegoś do siedzenia. To żółte nadmuchiwane koło będzie idealne.
Duh.
Tu jest tak fajnie. Aż mam ochotę zagrać na ukulele.
Oh.
Co wy na to? Później urządzę koncert, ale na razie powieszę je tutaj. Kwiaty na suficie będą idealne.
Okay.
I zdjęcie mojego ulubionego zwierzaka. Jest taki słodki. Kocham go. Przy okazji, gdzie jest Richie? Richie, chodź tutaj. Cześć, kolego, pobawmy się. Lubisz się bawić, prawda? Śpiewaj, Richie. Masz dobre wyczucie rytmu. Napisz w komentarzach, który dom spodobał ci się najbardziej.